Kim jest dla Was Wero?
Wsparciem, najważniejszą idolką, osobą, która poprawia nam humor.
motywacją,
Jest dla mnie jak starsza siostra. Bardziej niż moja starsza siostra.
Jest dla mnie bardzo ważną osobą, którą traktuję w życiu, która zajmuje w moim życiu bardzo ważne miejsce. Nie traktuję jako idolkę, jako bardziej motywację i siłę na dalsze swoje losy i cele.
Idolką, bardzo ważną osobą.
Najważniejszą osobą w moim życiu.
Bardzo ważną osobą. Inspiracją, idolką.
Motywacją.
Motywacją.
Autorytetem.
Właśnie bardzo nas inspiruje.
Dużo by mówić, ale Wero to jest przede wszystkim idolka. Cenię ją naprawdę bardzo mocno i wspiera mnie w tym, mimo że o tym nie wie, to bardzo jej dziękuję za to, że jest.
Wero jest moją idolką i moim autorytetem i pomaga mi zrozumieć bardzo dużo rzeczy. I dzięki niej mam też tak jakby możliwość spełniania swoich marzeń. Dała mi jakby tą drogę, którą trzeba iść i dała mi takie jakby wsparcie i motywację w tym, że trzeba robić to, co się kocha i tego się trzymam.
Najważniejszą osobą.
Wero jest dla mnie przede wszystkim idolką, jest moją motywacją, jest moją inspiracją.
Idolką.
To niesamowite, jak jedna osoba może zmienić twoje życie. Sprawić, że przestaniesz się bać, przestaniesz smucić, a zaczniesz się uśmiechać. Cały czas pokazujesz, że jesteśmy coś warci. Podajesz nam dłoń, abyśmy powstali, gdy nie ma nikogo przy nas. Dajesz nam siłę, aby kroczyć przez życie. Podnosisz się z nami wysoko i idziesz. Bycie innym jest dla wielu ciężkie. Często mówią nam, że trzeba się podpasować. Starają się nas zmienić, nasz wygląd czy myślenie, ale wtedy pojawiasz się ty. Swoim uśmiechem, dobrą radą, charakterem czy pozytywnym nastawieniem pokazujesz nam, że nie warto. Dzięki tobie wielu ludzi uwierzyło w siebie. Może patrzeć w lustro i się uśmiechnąć, odetchnąć z ulgą. czternaście miast, tyle przebytych kilometrów i to wszystko dla nas. Dałaś nam cenne lekcje, których nigdy nie zapomnimy. Nigdy się nie zmieniaj. Bądź dalej tak pozytywną, wrażliwą, szczerą i pomocną osobą, bo dałaś nam, tysiącom osobom, nadzieję na lepsze jutro. Nigdy się nie poddawaj. Idź dalej. Pójdziemy tam, gdzie ty. Nie pozwolimy ci upaść. Podamy ci rękę tak jak ty nam. I to jest właśnie najpiękniejsze.
Mam nadzieję, że po raz ostatni inny koncert zostanie w waszej pamięci na zawsze.
Jesteś najlepsza!
Wciąż tak wyraźna, nie
Będąc na dziesięciu koncertach przeżyłam naprawdę dziesięć różnych niezapomnianych emocji, dziesięć niezapomnianych przygód, e, które tak jakby cholernie zmieniły mój tok rozumowania. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam być częścią tej trasy, będąc na większości koncertach, bo to jednak jest w pewien sposób wyczyn, ale szczerze nie żałuję, bo jednak wszyscy mogą sobie pomyśleć, no psychofanka, dziesięć koncertów, ale jednak ja sądzę, że naprawdę jeden koncert w Poznaniu pokazał mi, jak inne są te koncerty i po prostu pozwoliło mi to na obecność na kolejnych koncertach, czyli pozostałych dziewięciu.
Trasa dużo mnie nauczyła. Od tamtego czasu dosyć mocno się zmieniłam tak naprawdę i bardzo jej za to dziękuję, bo myślę, że bez tego byłabym innym człowiekiem, którego nie byłabym dumna.
Bardzo Ci dziękuję za tą trasę. Miałam możliwość być na trzech koncertach i było bardzo super. Za super koncerty, super meet and greety. Za to, że jesteś taka kochana na tych koncertach.
Dziękuję za, za to, że można było poznać tyle super osób na całej trasie i było super. Dziękujemy za całą trasę, bo była naprawdę cudowna. To była najlepsza trasa, na której mogłyśmy być.
Było naprawdę cudownie i każdy koncert wspominam najlepiej. Mamy ogromne szczęście, że mogłyśmy na tym być i być tego malutką częścią.
Cześć.
Wero, y, dziękuję Ci za całą trasę, za to, co wkładasz w, to, w te wszystkie koncerty. Naprawdę są inne, nie takie jak wszystkie. Cieszę się i jestem dumna z Ciebie naprawdę. Cieszę się, że mogłam być na Twoim pierwszym i ostatnim innym koncercie. I jesteś bardzo dużym wsparciem dla mnie i też dla innych supiwerek. I dziękuję Ci bardzo za wszystko, co robisz.
Jeśli chodzi o trasę, to właśnie ty mnie nauczyłaś, że warto czasami zaryzykować, że warto czasami wyjść z tłumu, żeby być innym i pokazać samego siebie. I bardzo ci za to dziękuję i bardzo cię kocham.
Myślę, że jest to najważniejsza piosenka tak naprawdę tego dnia, całej tej trasy, całej tej płyty.
Nawet gdy czasem się boisz, ważne by w życiu mieć jakiś cel. Nie pytaj się więcej o jutro, Ważne jest teraz i tu. Naprawdę żyjemy dziś krótko, by mogło nas ciągnąć coś w dół. A kiedy musisz w końcu odbić się od nas, to zawsze cię obronię. Będę stała przy tobie.
Dziękuję!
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 Dziękuję.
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 Dziękujemy! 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 Dziękujemy!